Hej, hej, tu Arisska i dzisiaj kupimy sobie moim zdaniem najładniejszego magika, jakikolwiek, jaki kiedykolwiek wyszedł w tej grze, czyli Fawncy. Jest on na modelu Andaluza i jest to taka sarenka, jelonek. Nie ma różków, nad czym wiem, że niektórzy ubolewają, ale moim zdaniem i tak jest śliczny. No na przykład samice saren nie mają rogów, więc nie będę go dyskryminowała za to, że na przykład chciał być dziewczynką, tak? Nazwiemy go sobie Little Wish. O, da się, super. I gratulujemy nowego konia i zaraz pojedziemy do stajni, obejrzymy go sobie, jak on tam wygląda. Pojeździmy, popatrzymy na animacje, chociaż są zapewne takie same jak u wszystkich pozostałych Andaluzów, ale nie zaszkodzi go obejrzeć. Okej, więc jest i nasz Fawncy, Fawncy, nie wiem jak to się w sumie czyta. Jest on, jak, jak już mówiłam, na modelu Andaluza i w wersji niemagicznej wygląda, jakby był mączystym kasztanem. Moim zdaniem całkiem ładnym. Nie jest to maść, którą S S O daje jakoś często, chyba że jest to charakterystyczne dla rasy, tak jak na przykład u Haflingerów. Oprócz Haflingerów i tego Andaluska jest chyba tylko jeszcze u Clydesdale, tak mi się zdaje. Chociaż mogę się mylić, bo to tak z pamięci lecę, nie sprawdzałam tego. No, mi się bardzo podoba, chociaż mi się ogólnie też Andaluzy bardzo podobają. Co ciekawe, jest on odporny na zimno, tak jak jego kolega Szwedzik, jednoro-, pozwany potocznie jednorożcem w zeszłym roku przynajmniej, z uwagi na jego niecodzienną fryzurę. Myślę, że to jest zastosowanie takie szczególne z uwagi na to właśnie, że on jest z tej świątecznej wioski, więc się kojarzy z tą całą zimą, więc dali mu tą odporność na mróz, co jest, myślę, fajną opcją w tym przypadku, jak najbardziej jestem za. Animacje niczym, jak widać, nie różnią się od Andaluzów. Aj, nie chciałam zsiadać z konia. Chciałam zadębować, o. Dokładnie, wszystko jest tak samo jak u zwykłych Andaluzów. Także teraz przejdziemy do jego magicznej wersji. Okej, więc w wersji magicznej wygląda właśnie oto tak. Jakaś sarenka, jelonek, właśnie z uwagi na brak poroża obstawiałabym osobnika żeńskiego.
Wygląda moim zdaniem przeuroczo. Jest to, tak jak już wspominałam, w mojej opinii, w mojej subiektywnej opinii, z którą się nie musicie zgadzać, najładniejszy magik, jaki został wypuszczony do gry. Ma raciczki! Nie zwróciłam uwagi, czy w wersji normalnej też one są, czy stają się normalnymi kopytami. Aczkolwiek jest to tylko nałożona tekstura, nie jest to modyfikacja modelu, tak mi się zdaje, aż się przyjrzyjmy. Tak, to jest tylko nałożona tekstura, tak wycieniowane, żeby wyglądało jak raciczki, więc może ma w wersji zwykłej normalne kopyta, bo nie byłoby to żadnym problemem. Nie wiem, musiałabym się przyjrzeć, muszę powiedzieć szczerze, że nie zwróciłam niestety na to uwagi, a jest to, myślę, dość ciekawa kwestia. Napiszcie, jak wam się podoba, czy też zamierzacie go kupić, bo moim zdaniem jest on warty kupienia. Jest to na pewno, na pewno najbardziej unikatowy też magik, jaki został dotychczas wypuszczony. No. No jest moim zdaniem przeuroczy i myślę, że na tym możemy skończyć. Pa, pa, do następnego filmika. Cześć!